Play for fun.
Cześć, witam wszystkich, z tej strony Karbo, witam Was serdecznie na kanale FpsMedia. Dzisiaj nowa seria na naszym kanale, to będzie seria z akcjami od Was. Nazwaliśmy tą serię Top Action Weekend. Dzisiaj właśnie pierwszy odcinek i w tej serii będziemy puszczać Wasze akcje, praktycznie wszystkie akcje, które do nas zostaną nadesłane, ponieważ chcemy, żeby wszyscy mieli też okazję, żeby się pokazać, nie tylko ci najbardziej, najlepsi i najbardziej pro, ale ogólnie wszyscy. Będzie to robione w ten sposób, że w 3-4 weekendów wybierzemy 10 najlepszych akcji, które wejdą do ścisłego finału i wtedy zostanie wybrana najlepsza akcja z tych 3-4 weekendów i nagrodzimy tą akcję jakąś ciekawą nagrodę. Mam nadzieję, że ta propozycja od nas Wam się spodoba, więc serdecznie Was zapraszam do tego, żeby zobaczyć ten pierwszy odcinek i te pierwsze akcje, które tutaj będą pokazane. No to co, powolutku zaczynamy, więc zapraszam Was serdecznie. No to zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza akcja od Kuba 68, Modern Warfare trójeczka. Oglądajcie i oceniajcie. Druga akcja od Albin YouTube, oczywiście Black Ops 2. A teraz serial od Mr. Przemox, 3 razy 3 akcje z Modern Warfare trójeczka. Zapraszam. Następna akcja Xilent, Black Ops 2, tryb hardcore.
Ponownie MW3 i Bobis. Teraz Joke i oczywiście też Modern Warfare 3. Teraz jest Hero TC i rzut nożem, oczywiście też Modern Warfare 3. Wracamy do Black Ops 2 i Megas YouTube. A teraz dwukrotnie Promo Jums, Modern Warfare 2 i Modern Warfare 3. A teraz ostatnia akcja biorąca udział w konkursie Rise 16. Na koniec poza konkursem, czyli Kupczyn i dwukrotnie Modern Warfare 2.
I to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za to, że oglądaliście, że byliście ze mną. Serdecznie Was zapraszam za 2 tygodnie na następną część Top Action Weekend. Zapraszam Was do nadsyłania właśnie swoich akcji, a na końcu takie małe promo od Zap Team, od chłopaków. Chcieli, żeby puścić ich mały materiał promocyjny. Zapraszam Was do nich na kanał, do oczywiście subskrypcji i to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i cześć.